Siema, witajcie. Robię kociołek i tak stwierdziłem, że no oczywiście muszę nagrać to, podzielić się z wami. Mam tu przygotowane wszystkie składniki. Żonka mi pomogła, przygotowała wszystko. Ja tylko złożę to do kupy. Mamy przede wszystkim poszatkowaną kapustę. Tu mamy trochę liści z kapusty zostawionych. Zaraz wam powiem po co. Ziemniaki, cebulę, marchewka, pieczarki, por, boczek pokrojony w plastry, pokrojona w plastry kiełba i przyprawy. Najpierw na dno damy sobie trochę oleju. Na spód rzucę sobie skórę z boczku. Następnie kociołek wykładam ściągniętymi liśćmi z kapusty. Wyłożyłem sobie tutaj kapuchą dno. Na tą kapuchę porozkładam trochę boczku. I teraz rzucimy sobie to mięsko zamarynowane. Ono sobie przez noc leżało w lodówce, więc na pewno już przeszło wszystkimi smakami fajnie. Dam sobie trochę, trochę cebuli. Ok, mamy dużo ziemniaków, więc tu sobie warstwę ziemniaków dajemy. W tym momencie na ziemniaki sobie damy przyprawy. Trochę soli, trochę pieprzu, ziółek prowansalskich troszkę, tymianku i papryki. Ok, teraz na ziemniaczki sobie rzucę kiełby trochę. Jeszcze nie dałem marchewy. Jeszcze pora trochę. Damy pieczary. Dobra, jeszcze boczek. I teraz poszatkowana kapucha, której mamy całkiem sporo. W zasadzie widzę, że mam składników za dużo chyba już do tego kociołka. Wszystko. Ja to tak syto ugniatam, ale układamy to z górką, bo tutaj pokrywa jeszcze nam przykryje, a to wszystko jak zacznie nam się dusić, to opadnie, także spokojnie, bez paniki, no stress. Okej, i mamy prawie gotowe. Tu trochę <laughs> bajzlu przy tym powstaje, zresztą przy czym jak ja robię, nie powstaje bajzel. Zapytajcie mojej żony, ona wam powie. Wszędzie, gdzie się chycę, to jest bajzel. I wieńczymy to naszą pokrywą. I moje kociołkowanie, gdy nie ma pogody, jest chlapa, zimno, nie chce się siedzieć na zewnątrz, wygląda w ten sposób. Tara! Stawiam po prostu na gazie I w ten sposób kociołek też mi się zrobi. No i taki oto mamy efekt naszego kociołkowania. Po cały bardziej szczegółowy przepis zapraszamy Was na nasz drugi kanał Kulinarni Pogromcy, gdzie znajdziecie również inne przepisy. Zachęcamy Was serdecznie do zasubskrybowania tamtego kanału i trzymajcie się, cześć, pa!